Siemaneczko byczki, <coughs> sorki, witam was na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie taką dokładną analizę mojej walki z e, Ludwiczkiem. I oczywiście chciałbym tu trochę wspomnieć o e, samym występie. Był to dla mnie bardzo ważny występ. E, wiadomo, nie mogło, nie mogłem tej walki przegrać e, z kimś, kto po prostu nie ma doświadczenia. No i w ogóle, ale e, trzeba też e, wspomnieć o tym, że Ludwiczek kiedyś miał mieć walkę na Fame i się tam przygotowywał do tej walki, także na pewno jakieś tam treningi wcześniejsze były. Zresztą po jego ruchach też było widać, że coś tam wcześniej trenował, był mocno agresywnie nastawiony do tego pojedynku, też przez to, że wiadomo, troszeczkę na konferencjach i na rundkach mu się dostało. No ale taki był plan, żeby go po prostu wystraszyć. On był oczywiście wystraszony. To, że po prostu tak par do przodu, to była oczywiście było to spowodowane moją taktyką, że plan był, plan był taki, żeby się cofać i oczywiście kontrować, co oczywiście robiłem. Wiadomo, pierwsza runda była taka badawcza z mojej strony, bo chciałem go wyczuć. No i wiadomo, od drugiej rundy już zaczynałem realizować swój plan, czyli uderzać low, low kickami, e, moimi low kickami, low kingami, <laughs> wiadomo, i to się udawało, jakieś tam lewe, proste, także tak jak z Filipkiem, e, podobny plan, tylko że tu Filipek e, oczywiście był dużo lżejszy i e, on uciekał, natomiast w tej walce ja po prostu z dystansu e, i troszeczkę wiadomo, jak on napierał, to musiałem unikać tych jego overhandów, bo wiadomo, uderzenie z takiej ręki, gdzie to waży trochę, także było to dużym zagrożeniem. Aczkolwiek byliśmy na to bardzo dobrze przygotowani i oczywiście ten plan zrealizowałem, można powiedzieć, w stu procentach. Tam przy tym knockdownie, jak już został znokdownowany, oczywiście miało być crashet do końca. No niestety sędzia podniósł walkę po jednym uderzeniu w tył głowy, gdzie uważam, spokojnie mógł to puścić, ja bym dokończył robotę i wtedy już na pewno to by było po walce. No ale sędzia go uratował i zresztą sam nawet przyznał na wywiadzie, że sędzia go uratował, bo już widział, że już nie wiedział, co robić, także tam kwestia paru mocnych ciosów i by było po nim. Natomiast walka dotrwała do trzech rund, decyzja taka była, że wygrałem, oczywiście tego się spodziewałem. No i zwycięstwo, wiadomo, na swojej ziemi, tam gdzie się urodziłem. Troszeczkę przykro mi było, że ludzie gwizdali, kibicowali Ludwiczkowi. To, że kibicowali, to tam pół biedy, bo wiadomo, że słabszy był, tak ogólnie wiadomo, że też bukmacherzy stawiali na mnie, także tu kibice mieli prawo być za nim, bo tak przeważnie jest, że się kibicuje słabszym. No ale to już Kij z tym, kij z tymi ludźmi, trudno, tam było też bardzo dużo moich kibiców. E, przy ogłaszaniu e, zawodników nawet było słychać, że e, na mnie najwięcej ludzi tam się wydarło, także było widać, że jest dużo tych kibiców, e, na pewno e, z kilka tysięcy. Mm, ogólnie bardzo fajna, fajna gala, fajnie, podobało mi się tam wszystko, cała organizacja była świetna, ludzie tak samo, bardzo fajni, mili, dużo można naprawdę, dużo im zawdzięczam, bo też promocja była ładna i dzień z zawodnikiem, czy tam inne rzeczy się udały i bardzo fajnie, oczywiście z całego serca im dziękuję. Następna walka oczywiście też będzie, a z kim nie mogę wam zdradzić, natomiast będzie to mocny pojedynek. Też powiem, że z osobą, którą, którą po prostu nie trawię. No i sami się przekonacie, za niedługo może już będzie ogłoszenie, ale to już musicie poczekać. No co, no słuchajcie, tyle w tym temacie. Ludwiczek, tak jak mówiłem, crushed, smashed. Wydaje mi się, że naprawdę i tak dla Ludwiczka brawa, bo pokazał się dobrze, par do przodu. No wiadomo, by miał słabsze te warunki, jeśli chodzi o zasięg rąk, także no ciężko mu było trafić mnie, bo ja wiadomo jestem bardziej doświadczony, także wykorzystałem swoje skille. No wiadomo, po walce widzieliście, jak Ludwiczek wyglądał, obity mocno, tam ktoś powiedział, że nie zadawałem ciosów. To chyba oglądał inną walkę, bo ja widziałem, jak te ciosy wchodzą. Było mało tych ciosów, ale tak jak mówiłem, chciałem, miałem w zamiarze na Seicento zadać osiem ciosów i crushed. Tu tych ciosów może troszeczkę było więcej, aczkolwiek tak jak mówiłem, no, że taki cel był osiem ciosów i mocnych, które spowodują mocne obrażenia. Także, no co, Ludwiczek po walce od razu pojechał do szpitala, nie był na wywiadach, tam jeden wywiad chyba zrobił później z Kaniowskim, już gdzieś indziej, po prostu wymagał opieki lekarskiej. Tak jak mówiłem, no może nie byłem dużo tych ciosów, ale skutecznie, mocno i każdy oponent musi być w strachu i gwarantuję to, że może nie wiem, czy wygram, aczkolwiek wiadomo, idę po zwycięstwo, ale każdy przeciwnik, który będzie ze mną walczył, będzie crushed, smashed i tak już po prostu to jest, bo to jest taki sport. M M A wymaga ofiar, wymaga zniszczeń, crushed and smashed, także tak to wygląda. Serdecznie Was pozdrawiam. Ła! Idziemy po następną ofiarę. Ła!